Cause we gon' rock this club, we gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. 'Cause I told you once, now I told you twice, we gon' light it up like it's dynamite.
Siemka, cześć, witajcie, ja jestem MrAmpu, a to jest Skyrim, jak widzicie. Więc znajdujemy się z Farkasem przy, już wam mówię, to się nazywa Kopiec Pilarza. Jeszcze sobie tylko zmniejszę trochę, nie dźwięk, tylko grafikę, żeby było wszystko ładnie i pięknie. I możemy zaczynać. Kurde, co jest? Jeszcze trochę zmniejszę. Jasność zostawię, nie? Słabo będzie, ale jakoś sobie musimy dać radę.
Zdaje się, że ktoś kopał i to niedawno.
A.
Stąpaj ostrożnie.
Trochę chyba za dużo <laughs> w tych ustawieniach pogmerałem. Za bardzo po... Dobra, nieważne, niech zostanie tak, jak jest.
Uważaj przy kamieniach nagrobnych. Nie mam zamiaru nieść cię na plecach do
To chyba ja będę cię niósł. Na plecach. No patrz, nie mogę trafić. No i tak, to ty masz mnie nieść, tak? Jak już padłeś. A Farkas zginął. Baran. Znaczy zginął. <laughs> Prawie zginął. A? Lipny masz głos. Draugr. Draugrze.
Klękaj przede mną. Dobra, mam nadzieję, że dobrze idę. Próba honoru. Nie mam na mapie nigdzie zaznaczone, gdzie mam iść. Ale tutaj zazwyczaj jest tak, że mamy iść <laughs> po prostu przed siebie. Co ty schowałeś? No i co żeś tak stanął?
Powinniśmy iść dalej. W porządku.
Pewnie. Powinniśmy iść dalej, ale stoję w miejscu. Aha, i teraz będzie ta fajna scenka. Bo już przechodziłem kiedyś misję towarzyszy.
I spójrz, w co udało ci się wpakować. Ale nie przejmuj się. Znajdę przełącznik. Co to było?
Srebrna ręka, myślałem, że to renegaci.
Wiedzieliśmy, że się tu zjawisz.
To był błąd, towarzyszu.
Które to?
To bez znaczenia. Musi zginąć, jeśli nosi tę zbroję.
Wspaniale będzie opowiadać o twojej śmierci.
Nikt z was nie przeżyje, żeby o tym opowiedzieć.
Aha. Kozak. Ty no, co jest z tobą? Ruszaj się. Fajna akcja.
Mam nadzieję, że cię nie wystraszyłem.
Co ty gadasz?
To błogosławieństwo zesłane na część z nas. Możemy być jak dzikie bestie. Och nie. Tylko członkowie kręgu posiadają krew bestii. Oczy wpatrzone w zwierzynę. Musimy iść dalej. Wciąż jeszcze... Musimy iść dalej.
No to idziemy.
Wciąż jeszcze są tu draugry, którymi należy się martwić.
Przyszliśmy skąd? Stąd przyszliśmy, więc musimy iść tutaj, tak? <clears throat> No miały być same draugry. A srebrne ręki są.
Tego właśnie chcesz, co?
Hajs się zgadza.
Gnida.
Dość! Koniec! Zostaliśmy rozbici!
I pach po głowie. Nie po głowie. Po korpusie, po brzuchu.
Ten wstanie.
To tylko...
Fus.
Twój koniec jest bliski.
Pal się, pal się, no pal, no pal. O, ma chyba nową tarczę. Taki kozak, ale nie biorę tego, bo mi jest to zbędne. Tu, tu, czy tu, tu pójdę. Nie chcę się tego hajsu zbierać.
Po co ten pośpiech?
A bo mi się śpieszy, nie twój interes. Ty masz iść za mną, ja mam iść za tobą, więc się nie odzywaj. I... Bach. O, myślałem, że go zabiłem. Ładnie ogień wygląda. Nieprawdaż? Już kufer czeladnik to nie będę otwierał.
Jest tam kto? Czas zakończyć tę zabawę.
Ty nożem cię nie trafił, farkas, ty podchodzisz mi pod miecz. No dawaj go, leć. Kurde, trochę przestrzeliłem.
Nie stękaj tak. Lecimy jak Rambo. Ciężki pancerz i za chwilę 42 poziom. Masz ostrze w bebechy. Klejnot wezmę. Krypta plaża. To jest pierwsze takie poważne zadanie od towarzyszy. Bo wcześniej miałem tylko jakieś tam jakieś jaskinie tam oczyścić z falmerów. Co tu się dzieje? A, biją się z drogrami. Ale ja nie miałem tak tam na dół jak zejść. Na śpiocha. <laughs> I poziom. Zdrowie. Zdrowie. Jeszcze 2 pointy brakuje do 60. Ja się przed tobą nie będę chował. Jaka wojna? Co tu się dzieje? Wszyscy wokoło się biją. Uwaga, Ampu z Farkasem wygrywają tę wojnę, ale nic jeszcze nie jest przesądzone do końca. Zostało dwa, nie 2 na 2, 2 na 4. 2 na 3 zostało. I teraz 2 vs 2. Aha, myślałem, że to tamten był to srebrna ręka. Ciebie ja nie chcę bić. I tak, uhu. Oj, przepraszam. Nie wyzywaj mnie. Ja to zrobiłem niechcący.
Nie wygrasz tego!
Lecę, pędzę, dobra, zupa, dobra. Nie będę tam wchodził, nie chcę mi się otwierać. Nie lubię otwierać, bawić się tymi. Jak jest klucz do kopca, wezmę sobie. Ślizgacz. Kolejny ślizgacz. Kolejny ślizgacz. Jeszcze jeden ślizgacz. Tu jeszcze jakieś ślizgacze się znajdują. I jeszcze ostatni. Nie będę tam szedł, bo ja muszę iść tam. Chyba. Nie. Pomyliłem się. Co to tak wieje? Wyjście na dwór to jest jakieś? Ojeju, pająki. Z jednym wielkim pająkiem miałem starcie w Markarcie. Starcie w Markarcie. Jak robiłem misję do jakiegoś tam odkrywcy czy kogoś tam. Miałem oczyścić jego kopalnię. Tam to był dopiero wariat wielki. Jak ja mam tu na górę wejść? Tędy. Dawaj, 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 farkas, biegnij, biegnij, biegnij. Gleba. Kurde, co one takie ciężkie? Przecież ich moc zwiększa się chyba z naszym levelem <clears throat> razem. Bo kiedyś one były łatwiejsze. Któryś wstaje? Żaden? I dotarliśmy. Krypta Pylarza. Słowa mocy.